Ruin approaches.
Siemanko, moi drodzy, Modrzew z tej strony. Mam dla was złe wieści z Last Epocha. 10 września wieczorem pojawi się post na temat przyszłego cyklu. Jak większość sądziła, nowy cykl powinien wlecieć pod koniec października, po evencie, który EAG już zapowiedziało. Byłoby to logiczne z tego względu, że cykl pojawiłby się między premierą dodatku do Diablo 4 i wczesnym dostępem do Path of Exile 2. No i nie będzie nowego cyklu w październiku. Nie będzie nowego cyklu nawet w tym roku. EAG swoją decyzję tłumaczy wcześniej wspomnianymi premierami, że zdecydowali się dostosować do sytuacji na arenie gier ARPG i przełożą cykl 1.2. Dodatkowo zamierzają przesunąć część elementów z cyklu 1.3 do cyklu 1.2. A samą premierę cyklu planują na, uwaga, pierwszy kwartał 2025 roku. Twórcy argumentują, że wiedzą, że cykle są nieregularne, będą celować w większą regularność, ale z drugiej strony uważają, że dostarczenie aktualizacji kontentu będzie miało większą wartość niż regularność. Powiem tak, decyzja jest absurdalna, jak całe to tłumaczenie. Zważywszy, że mówią o kwartale, to pewnie nie planują wydać tego cyklu w styczniu, a spodziewać się go można na przełomie lutego i marca 2025. Do tego czasu gra będzie zwyczajnie martwa. To nie jest moja opinia, widać to po liczbach, gdzie obecnie regularnie w Last Epoch gra około 2000 ludzi. Wiem, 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 jest 2 miesiące po starcie cyklu, ale to tylko pokazuje, że nowy sezon, nowy content może przyciągnąć ludzi i trzymać ich przy grze. Przy najgorszym scenariuszu nowy cykl pojawi się za 9 miesięcy od startu cyklu 1.1. Większość ludzi do tego czasu zapomni o tej grze, a co jak w pierwszym kwartale ogłoszą nowy sezon w Diablo 4? Co jak ogłoszą oficjalny start Path of Exile 2 i koniec Early Accessu z super duper ligą? Znowu przesuną cykl o 3 miesiące, wstawią nam jakąś gadkę, powiedzą, że ze względu na sytuację na scenie RPG, no nie ma sensu tak dużego i ważnego dla nich update'u robić. Podejmują trudną i niezbędną decyzję o przesunięciu cyklu, bo uważają, że tak będzie najlepiej dla gry i community. EAG musi zacząć się rozpierać łokciami na arenie RPG, a nie chować łeb w piasek. Inaczej gracze oraz twórcy, content kreatorzy zaczną odchodzić od tej gry, bo zwyczajnie nie będą mieli co w niej robić. Fani Last Epoch już raz udzielili EAG kredytu zaufania. Było to na samą premierę. Kiedy to po premierze przeciągali ogłoszenie cyklu Harbingers of Ruins i w końcu jak ogłosili, to stwierdzili, że sezon jest niegotowy i wolą dać nam ukończony produkt.
Pamiętam, jak wielkie zainteresowanie było tą gierką, kiedy to co chwila ktoś wchodził na stream i pytał, kiedy nowy cykl, kiedy nowy cykl, co tam się dzieje. Jaka była reakcja, kiedy spodziewaliśmy się, że cykl będzie na dniach, a tu pojawia się info, że jeszcze 60 dni czekania. Wszyscy byli w szoku po prostu. Efekt? 1/3 graczy na starcie cyklu w porównaniu do tego, co było na premierę. Exploity z Goldem, raz, drugi, trzeci. Sporo błędów i bugów i po raz kolejny twórcy proszą nas o kolejny kredyt zaufania. Co jak pojawią się te same błędy, te same exploity, a online wciąż będzie spadał. Finalnie to wszystko, o czym wspomniałem, doprowadziło do szybkiego odpływu graczy do innych gier. Jakich pytacie?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Path of Exile w tym czasie wypuściło jedną z lepszych lig i pomimo okresu wakacyjnego wykręciło rekordowe liczby. Pokazuje jasno, że receptą na przyciągnięcie graczy do swojej gry jest content, a nie znalezienie odpowiedniego okresu czy niszy wśród innych gier i odpalenie cyklu wtedy, to może z braku laku gracze zagrają w naszą gierkę, tak? I będzie dobrze. Już na sam koniec pozwolę sobie stwierdzić sarkastycznie, że dziękuję twórcom Last Epoch za jedno. Że ze spokojem będę mógł ponadupiać sobie w Path of Exile 2. Zapraszam na streamy, zapraszam do subowania, dzięki, cześć.